Dzień dobry, fajnie, że wpadłeś. Lecimy z tematem. W pudełku było 20 kul białych i 10 czarnych. Dołożono jeszcze 10 kul białych i 15 czarnych. Czyli tak, na początku białych było 20 i czarnych 10, ok, czyli było ich 30, czyli tyle było na białe prawdopodobieństwo, a na czarne było 10 na 30. Ale jak dosypaliśmy 10 białych i 15 czarnych, czyli 25 dosypaliśmy, to będziemy mieć 55 tutaj w mianowniczkach. O Jezu, 55 w obu. I teraz tak. 10 białych, czyli będzie teraz 30 tutaj białych, tak się zmieniło. I 15 czarnych, czyli tu będzie 25. I to będzie czarne. Pytanie. Przed dołożeniem kul prawdopodobieństwo wylosowania kuli białej, czyli to było 3 razy większe niż prawdopodobieństwo wylosowania kuli czarnej. Kłamstwo, bo było 2 razy. Jest 20 trzydziestych jest 2 razy większe od 10 trzydziestych, czyli mamy tutaj fałsz, nie 3 razy, tylko 2 razy. Po dołożeniu kul prawdopodobieństwo wylosowania kuli czarnej, czyli tej, jest większe niż prawdopodobieństwo wylosowania kuli białej. Również kłamstwo, bo tu mamy 30 na 55, a tu 25 na 55, czyli również będzie fałsz. W tym odcinku tyle. Dlaczego? No bo ten ułamek jest mniejszy, biały jest ułamek większy. O. W tym odcinku tyle. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie do końca. Jeżeli się filmik spodobał, zapraszam serdecznie do udostępniania go u siebie na Facebooku, Instagramie albo na TikToku. Yo! Jeżeli filmik się podobał, możecie oznaczać znajomych, którzy uwalą maturę w najbliższym czasie lub w przyszłym roku. Zajrzyjcie koniecznie na opis pod filmikiem. Tam na dole są tam linki do poszczególnych działów, także każdy uczy się konkretnie tego, z czym ma problem. Super, wszystko jest podzielone na działy. Świetnie. Jeżeli filmik Ci się podobał, podeślij go koniecznie swoim znajomym najbliższym. Daj lajka, daj łapkę w górę. Dziękuję za to serdecznie. Subskrybuj kanał, aby być na bieżąco z każdym najnowszym zadaniem wrzuconym na właśnie niego. Zadania są publikowane codziennie. Więcej. Jeżeli chcecie więcej tego typu filmików na kanale, dajcie znać w komentarzu koniecznie. Dziękuję Wam za to. Dziękuję za każdy komentarz, za ten feedback. Dzięki niemu ten kanał się coraz szybciej i prężniej rozwija. Zapraszam Was serdecznie do podsyłania do mnie zadań, które sprawiają Wam najwięcej problemów. Serdecznie dziękuję za każde. Postaram się szybko wrzucić na kanał rozwiązanie. Co więcej tego zadania, z wytłumaczeniem i objaśnieniem oczywiście. Zapraszam wszystkich do komentowania, czy wszystko było jasne i klarowne, czy czegoś nie do końca zrozumieliście. Dziękuję Wam serdecznie za to, że jesteście. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdrawiam Was ciepło. Do zobaczenia. Cześć!